Chciałam powiedzieć o mitach związanych z przejęciem szkół przez miasto Słupsk i faktach, które temu przeczą. Pierwszy fakt jest taki, że gmina zapewnia swoim uczniom bezpłatną naukę pływania. Nasze dzieci korzystają z nauki pływania przez osiem lat nauki w szkole. Ponadto gmina zapewnia uczniom bezpłatny dojazd. Nasi uczniowie przez osiem lat uczą się również jazdy na łyżwach. Natomiast uczniowie słupskich szkół nie mają takiej możliwości. Kolejny fakt jest taki, że jeżeli dziecko ma potrzebę korzystania z posiłków, to rodzic za te posiłki płaci ryczałt w wysokości dwudziestu złotych miesięcznie. W mieście rodzic musi za obiady swojego dziecka zapłacić około trzystu złotych. Czy tego chcemy dla naszych dzieci?
Wszystkie placówki gminy Słupsk są znakomicie wyposażone. Standard wyposażenia znacznie przewyższa standard ogólnopolski. Poza standardową ofertą zajęć dodatkowych oferowanych przez większość szkół w Polsce, placówki edukacyjne gminy Słupsk mogą sobie pozwolić na takie perełki jak grupy cheerleaders, darmową robotykę, strzelectwo, jogę czy orkiestrę dętą. Tego typu zajęcia są realizowane dzięki zwiększonym środkom pochodzącym bezpośrednio z gminy Słupsk.
Miasto Słupsk nie jest w stanie utrzymać wysokiej jakości funkcjonowania szkół. Subwencja dla szkół gminy Słupsk, to jest szkoły w Bierkowie, szkoły w Siemianicach, szkoły we Włynkowie, wynosi dziesięć milionów dwieście tysięcy złotych. Dla tych samych szkół, jeśli zostaną przejęte przez miasto Słupsk, wyniesie siedem milionów sześćset tysięcy złotych. Będzie mniejsza o dwadzieścia pięć procent. Koszty funkcjonowania tych szkół to ponad piętnaście milionów złotych. Zatem miasto Słupsk będzie musiało z własnych środków dołożyć ponad siedem milionów czterysta tysięcy złotych. Wyrównanie jakości szkół miejskich do gminnych nie jest możliwe. Szacowany koszt zapewnienia darmowej nauki pływania, jazdy na łyżwach oraz kosztów posiłków w powiększonym o szkoły gminy Słupsk mieście łącznie wyniesie osiemnaście milionów sześćset tysięcy złotych.
Czy miasto Słupsk jest w stanie spełnić te standardy?